jeden, go, cztery plus lewy, do cztery lewy długi, otwiera, słupek, sześć prawy, do hamuj trzy lewy, słupek, hamuj sześć prawy, trzy lewy, słupek, dobija, sto, siedem lewy, sto pięćdziesiąt, trzy prawy, uwaga, trzy prawy, uwaga, sześćdziesiąt, hamuj, hamuj, jeden lewy za mostek, jeden lewy za mostek wybija, sto dwadzieścia, sześć prawy słupek, sześćdziesiąt, pięć prawy długi i lewy przed szczytem do trzy minus prawy słupek, lewy przed szczytem do trzy minus prawy słupek, pięćdziesiąt, trzy prawy, wybija, cztery, cztery minus lewy ciąć, siedemdziesiąt, trzy plus lewy słupek, siedemdziesiąt, późny cztery prawy, osiemdziesiąt, cztery minus prawy słupek, do trzy lewy dobija, trzy, cztery prawy słupek, do trzy lewy dobija, czterdzieści dwa prawy słupek, dobra, sześć lewy, sześć prawy ciąć, hamuj, hamuj, koniec, do dwa lewy, hamuj, hamuj, koniec, do dwa lewy, cztery prawy słupek, cztery lewy słupek, pięć prawy, pięćdziesiąt, hamuj, hamuj, dwa prawy, do jeden prawy, do dwa plus lewy, osiemdziesiąt, pięć lewy zahacz, hamuj, koniec, do dwa plus lewy, pięć lewy zahacz, hamuj, koniec, dwa lewy na główną, sto pięćdziesiąt, szczyt dziesięć, sześć lewy słupek, do sześć prawy, osiemdziesiąt, trzy minus lewy, późny słupek, trzy minus lewy, późny słupek do dwa plus prawy, dwa plus prawy, sześć lewy, sto, syf może, Bartek dopisał, sześć prawy, sto, sześć prawy, osiemdziesiąt, hamuj, dwa lewy, za wysepkę, siedemdziesiąt, późny, cztery minus lewy długi, pięć minus prawy, słupek bardzo długi, pięćdziesiąt, mostek wzdłuż, trzy plus lewy późny, mostek wzdłuż, trzy plus lewy późny, do prawy, do dwa plus lewy, nie wypuszczaj, próg pięćdziesiąt,
Teraz. Obydwa, trzy. Sześć lewy. Dwa.
ciąć pięć prawy, do pięć plus lewy długi słupek, sześćdziesiąt, sześć prawy słupek i później hamuj cztery plus lewy słupek, pięć prawy słupek sto, sześć prawy do pięć minus prawy słupek, sześć prawy do pięć minus prawy słupek, później pięć lewy słupek, sto, sześć prawy, sto, pięć lewy, pięć lewy, później cztery plus prawy, później pięć plus lewy długi słupek, sto dwadzieścia i hamuj, hamuj, dwa prawy średni, do trzy plus lewy, zahacz koniec średni, sto, dwa minus prawy słupek, pięćdziesiąt i słupek dwa lewy późny, średni, cztery prawy lewy słupek, sześćdziesiąt, pięć prawy słupek do hamuj przez pięć prawy do hamuj przez pięć prawy do dwa lewy, słupek, sto, cztery prawy słupek, cztery minus lewy pięćdziesiąt i dwa, pięćdziesiąt dwa prawy nie wypuszczaj rów, pięćdziesiąt dwa prawy średni rów nie wypuszczaj, słupek i teraz pięćset, pięćset, las, dziury, czterysta i uwaga, szczyt, to hamuj, hamuj, na żółtym znaku, dwa lewy, syf, na, na szczycie hamuj, sto, dwa lewy syf, sto dwadzieścia, trzy lewy słupek, osiemdziesiąt, później trzy prawy słupek na mostku, trzy prawy, później sześć lewy z mostka, osiemdziesiąt, pięć lewy długi, do hamuj, hamuj przez pięć plus lewy do dwa lewy, pięćdziesiąt, trzy lewy, dwa słupki, cztery prawy, pięć plus lewy słupek, pięćdziesiąt, słupek bardzo późny, pięć prawy, do sześć lewy bardzo długi out, słupek, sześć lewy out, słupek, do zacisk pięć plus lewy, trzy słupki, sto, sześć lewy, do pięć minus prawy, słupek, sto, sześć lewy prawy słupek, prostuj sto pięćdziesiąt, wybija, hamuj, pięć lewy słupek, sto dwadzieścia, las wybija hopa i pięćdziesiąt hamuj, cztery plus prawy, słupek, pięć lewy, sześćdziesiąt, cztery lewy do sześć minus prawy, szczyt śmiało sto dwadzieścia i hamuj, hamuj przez mostek dwa plus prawy, hamuj, hamuj dwa plus prawy, słupek, sześć lewy, słupek, osiemdziesiąt, siedem lewy, sto pięćdziesiąt. I teraz bajka, pięć plus lewy zacisk do cztery lewy długi, czterysta, sześć plus lewy, czterysta, sześć plus lewy, dwieście, siedem lewy do sześć lewy, sto, siedem lewy, lotna, już.